EA Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim otwieraniu paczek z gry FIFA World. Przygotujcie worki z gównem, zapraszam was do oglądania. Zapytacie się, dlaczego będzie ostatnie otwieranie paczek. Otóż Electronic Arts, w skrócie EA, nie będzie kontynuować prac nad grą FIFA World. Serwery FIFA World zostaną ostatecznie zamknięte 14 lipca 2015 roku. Na początku, gdy spojrzałem na facebookowy post, byłem z nieba wzięty, zadowolony, że skończą się te wszystkie beta testy do tej gry. No ale EA wszystko spierdoliło. Gdy kliknąłem w link i przeczytałem wiadomość do końca, byłem w szoku. Na początku pomyślałem, kurwa, jak można wyłączyć serwery do tej gry, skoro w ogóle nie wyszła z bety? No do chuja pana. Przecież wydałem około 60 zł na tą grę, a niektórzy wydali prawie 500 zł. No ale cóż, EA wyruchało graczy i nie zwróci graczom pieniędzy poprzez rekompensatę. No bo przecież to w końcu gra Play for free lub free to play. I to my decydujemy, czy wydawać na tą grę pieniądze, czy nie. Ta gra była dla mnie najlepszą darmową grą piłkarską, jaką grałem. Oczywiście nie licząc bugów, jakie tam się pojawiają. No ale cóż. Electronic Arts zawsze chodziło o hajs, jak zwykle. Byłoby fajnie, gdyby Electronic Arts poświęcała grze więcej czasu i słuchała więcej opinii graczy. Byłoby fajnie, gdyby EA zrobiło system przeciwko trainerom lub coinsellerom, no ale cóż, EA ma to wszystko w dupie. Na koniec chciałbym powiedzieć, że szkoda mi tej gry. Ta gra miała potencjał, gdyby nie byłaby tak zaniedbana. Na koniec zobaczycie najlepsze paczki w tym odcinku, a za tydzień będzie ostatni odcinek z tej gry, czyli ostatni mecz. No cóż, dziękuję wszystkim fanom FIFA World za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie i cześć.
O proszę, Dante. Nice. O proszę, Rodriguez, Inform, trzeci inform w tej Fifie. Trzeci inform w życiu. Wow. Cudownie. O, proszę bardzo, Müller. Nice. 81 tempa. Prawy pomocnik. Szkoda, że tak późno. O, jeszcze mamy modyfikację pozycji. No nieźle. Szkoda, że tak późno, no. Bywa. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.